Do kolejnego punktu porządku obrad, podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działanie burmistrza miasta Bielsk Podlaski. Projekt uchwały został dostarczony Państwu radnym oraz pismo przedkładające ten projekt uchwały. Poinformuję o wynikach prac komisji. Komisja Oświaty, Kultury, Sportu, Rekreacji oraz Rodziny, Zdrowia, Promocji Miasta i Współpracy ze Społecznościami Lokalnymi Rady Miasta Bielsk Podlaski negatywnie zaopiniowała projekt uchwały. Komisja do Spraw Inwestycji i Gospodarki Przestrzennej, Komunalnej, Rozwoju Gospodarczego oraz Porządku i Bezpieczeństwa Publicznego. Komisja negatywnie zaopiniowała projekt uchwały. Komisja Finansów i Budżetu. Komisja pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Otwieram dyskusję, ale na początku może ja zabiorę głos. Chcę Państwa radnych poinformować, że w międzyczasie Biuro Rady dostarczyło tu do mnie opinię, o której tak dyskutowaliśmy przy ustalaniu porządku obrad. Chcę tylko Państwa radnych poinformować, że ta opinia wpłynęła 31.01.2022 roku o godzinie 9:49 do Urzędu Miasta Bielsk Podlaski. Otwieram dyskusję, a otworzyłem dyskusję, przepraszam. Dyskusja jest, są zgłoszenia do dyskusji i w kolejności pani radna Iwona Kołos, udzielam głosu.
Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, Panie Przewodniczący, ja tę dyskusję zaczęłam, dotyczyła właśnie tej opinii pani naszej radczyni i tutaj bardzo dziękuję pani radczyni, że nam ją przeczytała, ponieważ ta opinia pani radczyni wyjaśnia bardzo wiele. Takiej sytuacji możemy mieć więcej. Zwróćcie Państwo uwagę na sytuację kolejną na przykład i takiej sytuacji może być więcej. Pani radczyni nam bardzo dobrze wyjaśniła, że są to kompetencje Rady Miasta, bardzo ważne kompetencje i wystarczy, że podajemy swoją uchwałę. Także ja dziękuję tutaj za to wyjaśnienie. Dyskusja była taka, jaka była, panie przewodniczący, ale myśmy musieli, jakby ja musiałam podjąć ten temat, bo sądziłam, że być może pani radczyni zaproponuje nam wrzucenie tego punktu, jakąś inną sytuację, bo taka była dyskusja na Komisji Oświaty.
Pan oczywiście nie musiał być świadkiem tej dyskusji, nie wiedział pan, o czym dyskutowaliśmy, ale taki był kontekst tego wszystkiego, bo myśmy prosili panią radczyni, więc ja dziękuję tą opinię, że pani radczyni przeczytała nam tą opinię. Tutaj pozwolę jeszcze innym osobom brać głos, bo pani Danuta zgłasza się, ale bardzo dziękuję, wyjaśniło to bardzo wiele. Wystarczy, że podajemy swoją uchwałę i sprawa jest załatwiona, a takiej sytuacji może być bardzo dużo. Także ja tu dziękuję, oddaję głos koleżance, potem najwyżej ewentualnie. Dziękuję.
To dziękuję pani. Formalnie tylko powiem, że tego głosu to ja udzielam, a pani już skończyła, tak? Proszę bardzo, pani Danuta Karniewicz, udzielam pani głosu, pani radnej.
Szanowni Państwo, ja zrozumiałam, że w tej chwili musimy podjąć uchwałę dotyczącą tej skargi. Ja proponuję uchwałę Rady Miasta Bielsk Podlaski z dnia 31 grudnia i Rada Miasta uznaje skargę z dnia 2 października 2021 na działanie burmistrza miasta za zasadną. Nie wiem, decyzję do Państwa zostawiam, ale myślę, skoro myśmy tam głosowali, że ta uchwała, że ta skarga jest tam była zasadną, ja osobiście uważałam, że to była zasadna i dalej trwam przy swoim zdaniu, w związku z czym ja proponuję taką uchwałę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani radnej, ale żeby ta uchwała...
Uchwała mogła wejść w życie to, co trzeba.
Nie, właśnie chcę poprosić panią mecenas, czy taki sposób jest zgodny z prawem.
Właśnie. Uchwały może być.
Może tak, dobrze?
Dziękuję bardzo. Tak, tak, o to mi chodzi.
Dziękuję bardzo. Pani mecenas, czy pani mnie słyszy? Czy pani nas słyszy w ogóle? Tak. Czy chciałbym uzyskać odpowiedź, czy taka uchwała w tej formie, którą zaproponowała pani radna, może już być poddana pod głosowanie, czy wymaga jeszcze jakichś innych dodatkowych opinii? Proszę bardzo, udzielam pani głosu.
Tak, ja może się odniosę. Ja uważam, że to nie musi być uchwała, wystarczy, że się naniesie poprawki na tamtą uchwałę, tak? My mamy projekt uchwały, bo uchwała jako nowa uchwała musiałaby być procedowana od początku.
No właśnie.
Natomiast tam jest projekt, mamy projekt uchwały, który został skierowany przez Komisję Skarg, Wniosków i Petycji i wystarczy poprzez poprawkę do tej uchwały zmienić treść tej uchwały, żeby osiągnąć taki cel, o jakim mówi pani radna, tak? Czyli zmienić paragraf pierwszy tej uchwały. Natomiast tak jak mówiłam, żeby To, co zawarłam też we wnioskach tej opinii, że muszą być przedstawione argumenty za takim stanowiskiem i idealnym stanem byłoby, żeby się odbyła rzeczowa dyskusja, bo mamy przecież projekt komisji, która zbadała sprawę i która wnioski z tej sprawy przekazała Państwu. I teraz jeżeli Państwo no, nie zgadzacie się z tymi wnioskami, no to to powinno być wynikiem argumentacji merytorycznej, tak? No i oczywiście tak, ta merytoryczna argumentacja to jest jedno, a drugie to jest moim zdaniem właściwsze nie procedowanie uchwały od nowa, tylko zmiana treści uchwały, która została przedstawiona przez komisję, czyli normalnie tak jak wynika ze statutu, tak, wniosek tak do uchwały, przegłosowanie ewentualnie tego wniosku i nadanie projektowi. Ten dokument, który został złożony, jest projektem uchwały, w związku z tym on podlega normalnej procedurze statutowej.
Rozumiem, ale jeszcze mam do pani pytanie w tej sprawie.
Tak.
A więc czy pani radna może wnieść zamiast uchwały wniosek o zmianę tego punktu, tak jak w brzmieniu, który przedstawiła nam, i czy to wymaga dodatkowego procedowania przez komisję, burmistrza, tam opinia prawna, opinia, czy możemy głosować ten wniosek, następnie uchwałę z uwzględnieniem wniosku. Już dzisiaj na dzisiaj.
No to tak jak mówiłam, uchwała, gdyby to była nowa uchwała, to ona wymaga jak gdyby od początku całego procedowania, tak, inicjatywy uchwałodawczej i tak dalej. Dlatego właściwszym sposobem jest po prostu zmiana uchwały. My mamy w porządku obrad tą uchwałę, mamy projekt uchwały i tak jak przy każdej innej uchwale, tak, głosujecie Państwo wnioski do uchwały, więc tutaj właściwszym byłoby przeprowadzenie takiej procedury. Bo inaczej to by trzeba było wszystko zaczynać od nowa i jakby byśmy się wtedy zastanawiali, czy w ogóle mamy taką uchwałę w porządku obrad, tak?
Wniosku i później uchwały.
Taką zgłoszoną przez panią radną. Dlatego tak jak mówię, właściwsze jest zgłoszenie wniosku do projektu uchwały, który już znajduje się tak procedowy.
I projekt uchwały z uwzględnieniem ewentualnie wniosku głosować.
Tak.
Tak? Dobrze, dziękuję bardzo. Mamy jasność.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pani Danuta Karniewicz się zgłosiła. Proszę bardzo, pani radna, udzielam głosu.
Państwo, w związku z czym zgłaszam zmianę treści uchwały w paragrafie pierwszym. To jest skargę z dnia 2 października na działania burmistrza miasta uważa się za zasadną. A
Ale pani zgłasza wniosek.
może krótka motywacja, bo tam pani prawnik mówiła.
Ja wiem, ale pani zgłasza wniosek, proszę panią.
Wniosek, tak, dobrze, zagalopowałam się.
No, to wyraźnie trzeba zaznaczyć.
Tak, o zmianę paragrafu pierwszego,
Który powinien mieć brzmienie.
że za skarga jest, uznaje się skargę za zasadną.
Dobrze, dziękuję. Dziękuję. Pani radna Iwona Kołos, udzielam pani głosu.
Oczywiście tutaj przepraszam pana przewodniczącego, że oddałam głos pani radnej, pani Danucie. Tak, przejęzyczyłam się, także przepraszam wcześniejsze moje przejęzyczenie.
Dobra, bywa.
Tutaj chciałam powiedzieć, że pani nasza radczyni zwróciła uwagę na argumentację, na merytoryczną argumentację. Myśmy przez 2 miesiące dyskutowali o tym. Wydaje mi się, że argumenty zostały już powiedziane wielokrotnie, także wydaje mi się, żebyśmy już nie roztrząsali tego tematu, ale dziękuję, zmiana treści uchwały. To też jest bardzo dobre, że pani radczyni nam wyjaśnia pewne kwestie i na przyszłość będziemy wiedzieli, jak do tego tematu podchodzić. Także tutaj dziękuję i argumentacja, wydaje mi się, dwumiesięczna jest przekonywująca. Dziękuję.
Dziękuję. Pani Danuta Karniewicz wniosek formalny zgłosiła. Udzielam pani głosu.
Już tylko chciałabym leciutko jeszcze uzasadnić odnośnie tej zasadności, ponieważ w naszym urzędzie problem obiegu dokumentacji już trwa od dawna. Zgłaszałam kilkakrotnie, pytałam panią sekretarz, czy proponowałam audyt wewnętrzny odnośnie obiegu dokumentacji. Pytałam, czy był. Nie było takiego audytu, w związku z czym ja dochodzę do wniosku, że mamy problem, jeśli chodzi o obieg dokumentacji. I tu w tym wypadku uważam skargę za zasadną. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji. Zamykam dyskusję. Proszę Państwa, za chwilę przejdziemy do głosowania wniosku, który brzmi następująco. Proszę Państwa, tak, wniosek o zmianę treści projektu uchwały w paragrafie pierwszym na następującą. Uznaje się za zasadną skargę pana z dnia 2 października 2021 roku na działanie burmistrza miasta Bielsk Podlaski. Taki wniosek za chwilę będziemy głosowali, ale proszę najpierw potwierdzić obecność.
21 radnych potwierdziło obecność, a więc wszyscy są, jest kworum. Możemy przystąpić do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem wniosku, proszę o przyciśnięcie przycisku za. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuje się. Proszę pana Grodzkiego i pana Hryniewickiego. Proszę, pan jeszcze Tomasz Hryniewicki, proszę o głosowanie. Informuję, że w głosowaniu, podaję wyniki głosowania, informuję, że w głosowaniu jawnym za przyjęciem wniosku głosowało 12 radnych, przeciw 8, jeden radny wstrzymał się od głosu, a więc wniosek został przyjęty. Mamy wniosek do projektu uchwały. Ktoś się zgłosił do dyskusji. Pani Danuta Karniewicz się zgłosiła. Udzielam pani radnej głosu.
Dziękować wszystkim za głosowanie. Wreszcie zamknęliśmy sprawę tej skargi, bo byśmy dalej po prostu ją musieli procedować. Dziękuję ślicznie wszystkim.
Dziękuję, ale jeszcze przed głosowaniem pani mecenas prosi o głos. Udzielam głosu.
Dostosowania uzasadnienia do stanu faktycznego, bo w tej chwili mamy uzasadnienie dla odwrotnego jakby skutku uchwały, tak?
Nie.
Ponieważ przyszedł wniosek, mamy teraz, będziemy procedować uchwałę w kierunku uznania skargi za zasadną, natomiast całe uzasadnienie dotyczy sytuacji, kiedy skarga jest niezasadna.
Bez.
Więc albo należy na pewno należy wyeliminować uzasadnienie o takiej treści. I teraz pozostaje kwestią otwartą, czy będzie przygotowane uzasadnienie do tej uchwały, czy uchwała będzie bez uzasadnienia. Bo w tej chwili mamy logiczną niespójność, tak, treści i uzasadnienia. Więc to jeszcze wymaga zmiany.
Ale, a więc zmian uzasadnienia.
No tak jak powiedziałam, tak, mamy w tym momencie, ponieważ wniosek przeszedł, mamy uzasadnienie, które uzasadnia jakby odwrotną sytuację niż przyjęta w treści uchwały.
Rozumiem, to rozumiem, to jest jasne.
I teraz mówię, albo to uzasadnienie w ogóle powinno zostać tak wyeliminowane albo powinno być zmienione na uzasadnienie, które będzie spójne z treścią uchwały.
Dobrze, a więc kto powinien unieważnić to uzasadnienie, skoro to jest uzasadnienie?
To powinno się też odbyć przez wniosek, tak? Tak, przez wniosek, tak, że wobec tego to przez zmianę uchwały, tak?
A
Wniosek do projektu. Mhm.
Czyli powinien być kolejny wniosek o...
Tak.
Tak, dobrze. A kto powinien opracować uzasadnienie nowe? Komisja? Skarg?
Niekoniecznie komisja, ponieważ komisja już swoje opracowała, tak? Jeżeli w tym kierunku byśmy poszli, w tej opinii też zwróciłam na to uwagę, że jakie konieczne są elementy w uchwale w sytuacji, kiedy jest uznana skarga za zasadną, a jakie są w sytuacji, kiedy jest odmowa uznania skargi za zasadną. I w związku z tym, że jak procedowaliśmy odmowę uznania skargi za zasadną, czyli inaczej skarga miała być bezzasadna, wówczas obligatoryjnym było uzasadnienie tej uchwały. Natomiast w przypadku uznania skargi za zasadną uzasadnienie nie jest elementem obligatoryjnym. Ono może być, ale być nie musi.
Aha, jasna sprawa. Dobrze, dziękuję pani bardzo. Chyba, ale ad vocem pani Danuta Karniewicz, proszę bardzo, udzielam głosu.
Przewodniczący, Szanowni Państwo, składam wniosek o wycofanie uzasadnienia do tej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jest kolejny wniosek o wycofanie uzasadnienia do tej uchwały. Już możemy go, tak? A więc za chwilę poddam ten wniosek pod głosowanie, ale proszę o potwierdzenie obecności. 21 radnych potwierdziło swoją obecność, a więc wniosek o wycofanie uzasadnienia do projektu uchwały, który zgłosiła komisja, poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za, kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw. Kto się wstrzymuje, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuje się.
A więc informuję, że w głosowaniu jawnym za głosowało 13, przeciw 6 radnych, 2 wstrzymało się od głosu. W związku z tym informuję, że wniosek uzyskał wymaganą większość. Dziękuję Państwu. A więc czy jest wniosek jakiś inny? Nie ma. Tak? A więc proszę Państwa, przejdziemy do głosowania za chwilę projektu uchwały z uwzględnieniem dwóch wniosków. Pierwszego wniosku o zmianę treści uchwały na zasadną skargę i drugi wniosek o wycofanie uzasadnienia, które przedstawiła komisja. Proszę Państwa o potwierdzenie obecności za pomocą zakładki kworum. Kto z Państwa radnych jeszcze nie potwierdził? Ja potwierdzę. Pan Krzysztof Grodzki, proszę bardzo. Jeszcze 21 radnych potwierdziło. Poddaję projekt uchwały z uwzględnieniem pierwszego i drugiego wniosku. Już. Proszę, kto z Państwa radnych jest za, proszę przycisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuję się. W głosowaniu jawnym za podjęciem uchwały głosowało 12 radnych, przeciw 8. Jedna osoba wstrzymała się od głosu, a więc uchwała została podjęta z uwzględnieniem wniosków. Dziękuję.